Irena Santor wraca do tragedii z dzieciństwa. Miała tylko 5 lat. Irena Santor w rozmowie ze Światem Gwiazd wróciła do dramatycznych wydarzeń z dzieciństwa. Miała tylko 5 lat, gdy straciła ojca. Jej wspomnienia są pełne czułości, ale i bólu, który, jak sama przyznaje, zostaje z człowiekiem na zawsze. Miała zaledwie 5 lat, gdy jej świat nagle się zawalił. Dziś jest legendą polskiej sceny, symbolem klasy i elegancji, ale za uśmiechem Ireny Santor przez lata kryła się niewyobrażalna trauma. W bolesnym wyznaniu artystka wraca do ciężkich chwil z dzieciństwa i po raz kolejny otwiera ranę, która nigdy się nie zagoiła. Irena Santor o relacji z mamą. Bardzo kochała. W rozmowie ze Światem Gwiazd artystka najpierw mówi o swojej relacji mamie. Z mamą? Cudowną. Mama mnie bardzo kochała, wyznała Irena Santor. To była relacja pełna ciepła i bezpieczeństwa. Jednak rodzinny świat małej Irenki w jednej chwili został brutalnie przerwany przez wojnę. Tragiczna śmierć ojca Ireny Santor. Miała 5 lat. Rok 1939 okazał się dla jej rodziny wyrokiem. Ojciec Ireny Santor zginął w czasie niemieckiej okupacji. Artystka miała wtedy zaledwie 5 lat. Kiedy mój ojciec zginął, mieszkałam już w Solcu Kujawskim, wspominała. Chociaż była dzieckiem, nie wszystko zatarło się w jej pamięci. Przeciwnie, pewne obrazy są w niej do dziś wyjątkowo żywe. Wzruszające wspomnienia Ireny Santor. Widzę tatę na łące. Irena Santor pamięta, jak razem z ojcem są na łące. Jest Boże Ciało, ona sypie kwiatki, a on pomaga jej zbierać płatki do koszyczka. To jest wspomnienie rzewne, przyznała. Innym razem zgubiła się w Solcu Kujawskim. Małe miasteczko, lasy, bliskość Wisły. Strach był ogromny. Wszyscy jej szukali. Znalazł ją ojciec. Pamiętam to jako swoje własne przeżycie, jak tata mnie niósł na tak zwanego barana, opowiadała. Ostatnie pożegnanie z ojcem. Nie wiedział, że trzeba się bać przyjaciela.
Irena Santor była u dziadków na wsi. Ojciec przyjechał, odwiedził ją, a potem wracał do domu. Właśnie jechał do Solca do domu, bo powiedział, że on nikomu nic złego nie zrobił, więc on się nie ma czego bać. Nie wiedział, że trzeba się bać przyjaciela, wyznała. To był mój ostatni kontakt, kiedy widziałam ojca, jak macha do mnie ręką i tak go zanotowałam. A potem się już tylko dowiedziałam, że go nie ma, dodała.